Witajcie, drodzy bracia i siostry. W tym nagraniu chciałbym bardzo serdecznie Wam podziękować za wszystkie te miłe, przyjemne, pozytywne komentarze, które napisaliście pod dwoma ostatnimi nagraniami. Naprawdę nie spodziewałem się, że aż tyle ciepłych słów y, mogę y, od Was dostać. Także serdecznie za to z całego serca y, dziękuję. Jest to miód na moje serce. Cieszę się, że jest y, Was tyle, którzy wspieracie mnie w głoszeniu Ewangelii, ale przede wszystkim należy się chwała Chrystusowi, bo to On nas powołuje, On nas wybiera i On przez, przez nas działa. Także dziękuję Jemu z całego serca za Was, że Wy mnie wspieracie. Dziękuję, że, że On właśnie przeze mnie działa, że Ewangelia może się szerzyć. Te wszystkie Wasze pozytywne opinie jeszcze bardziej utwierdzają mnie, dodają mi nadziei i motywacji do większego, szerszego głoszenia Ewangelii, działania. Także dziękuję Wam z całego serca. Wszystkim Wam odpisałem w komentarzach, natomiast ponieważ aż tyle było <laughs> tej pozytywnej mocy Bożej, dlatego postanowiłem, że nagram to wideo i publicznie Wam wszystkim podziękuję. Niemniej jednak pamiętam i należy o tym pamiętać, że nie możemy tylko samych pochwał od ludzi mieć, ponieważ wtedy, tak jak Pismo mówi, bylibyśmy fałszywymi nauczycielami, dlatego że nie wszyscy chcą przyjąć Słowo Boże, a jak wiemy, cały świat jest pogrążony w złem i dlatego pojawiają się te, powiedzmy, hejterskie komentarze. I nie chodziło mi tu tak naprawdę o, o, o hejt jako taki, jako taki hejt, bo to jest zrozumiałe, że, że ludzie, którzy nie wierzą w Boga, którzy nie znają Boga, którzy, którzy, nie, którzy nie mieli nigdy okazji, żeby przeczytać Słowo Boże, poznać Go, że oni będą pisali różne przykre słowa, to jest zrozumiałe. Ja w tym nagraniu odnośnie hejterów właśnie chrześcijańskich miałem to na myśli przede wszystkim, że jak można zrozumieć tych ludzi, którzy mówią, iż wyznają Chrystusa, czytają właśnie to Słowo Boże, tak, czytają tą Biblię, a, a potem y, zachowują się gorzej niż, niejednokrotnie gorzej niż niewierzący. Przede wszystkim o to mi chodziło. Y, I nie chcę, tak jak powiedziałem, nikogo blokować. Y, sam Chrystus powiedział, że niezdrowi potrzebują lekarza, lecz, lecz chorzy. Y, także Ewangelia jest po to, abyśmy Leczyli, uleczali tych, którzy są chorzy, ale ja miałem nadzieję, miałem wrażenie, że chorzy są ci, którzy nie znają Boga, a nie chorzy są ci, którzy już mówią, że Go wyznają. Okazuje się, że ci, którzy go, go wyznają, jak powiedziałem, często są bardziej chorzy niż ci, którzy jeszcze Go nie znają, ale mają w sobie naturalną miłość czy, czy pokój lub potrafią się po prostu odnieść w normalny, naturalny sposób w komentarzach. I o to przede wszystkim mi chodziło. Tak czy inaczej, moi drodzy, dziękuję za te ciepłe komentarze jeszcze raz, bo one mnie motywują i cieszę się, że, że jesteście, cieszę się, że, że to, co ja robię, jest, ma oddźwięk, że wydaje dobre owoce, bo o to w tym, w tym wszystkim chodzi i staram się głosić Ewangelię z, z pełną mocą, głosić Ewangelię z tą prawdą, którą mi Duch Boży objawił. To, co mi objawił, staram się przekazywać dalej, aby nie zakopywać tego właśnie skarbu, tego talentu, który Bóg mi dał. A jak wierzę, teraz już chyba wiem na sto procent, że to jest ten talent, który Bóg mi dał, czyli właśnie poznanie Jego Ewangelii, więc staram się ją przekazywać dalej, bo dopóki jest czas, jeszcze każdy może się nawrócić. Także moi kochani, takie krótkie wideo z moimi podziękowaniami i na koniec chciałbym Was pobłogosławić i pozdrowić z trochę przemienionymi moimi słowami, ale z listu do Rzymian z pierwszego rozdziału. I to są moje błogosławieństwa dla Was wszystkich. Wszystkim, którzy jesteście w Polsce lub za granicą, wszystkim rodakom, umiłowanym Boga, powołanym świętym, niech będzie łaska Wam i pokój od Boga Ojca naszego i Pana Jezusa Chrystusa. Dziękuję przez Chrystusa Jezusa za Was z całego serca Bogu i błogosławię Wam w imieniu Jezusa Chrystusa, Jeszua Hamaszijach. Niech będzie z Wami pokój Boży, niech będzie Jego prowadzenie i niech wszelkie błogosławieństwa spłyną na każdy dom, który wzywa ustami imienia Jezusa Chrystusa i który ma w sercu Jego Ewangelię, a Ewangelia Chrystusa to, jak wiemy, miłość, pokój i trzymanie się tego, co Bóg przekazał na górze Synaj, czyli trzymanie się dziesięciu przykazań. Błogosławię was z całego serca.